A, bardzo pyszna kawa, bardzo pyszna kawa. Wspaniała toaleta i wspaniałe ręczniczki z McDonalda. <laughs> Wspaniałe i ten kubek żółty, o, ten aromat tej wiejskiej kawy.
Ktoś tutaj dzwoni. O...
Halo.
Cześć Karl, to ja, twój brat Sweet.
O siemanko Sweet. O co chodzi?
No widzisz. Planujemy imprezkę z Big Smoke'iem i Ryderem. Czy mógłbyś skoczyć po lejsy do żabki?
Miałem inne plany.
No kurwa, bo nie dostaniesz zaproszenia.
No dobra, dobra, pójdę.
No ja myślę. Nara.
Nara. Noż kurwa, bo mi się chce tam iść. Niech sam se idzie darmozje piebany. No ale dobra, korzystając z okazji pokażę wam moje nowe auto.
Słabiutko. Dalej, ja cię będę dalej ignorować.
No patrzcie na ten cud techniki, jakim jest tu ten Fiat sto dwadzieścia sześć P. No to możemy jechać, tylko zapuszczę muzę.
Piosenka tygodnia w Radiu Maryja. Piosenka w radiu, w Radiu Maryja.
Women are right now.
No i na miejscu.
You please.
Teraz tylko poszukać lejsów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Potrzebuję lejsów.
Zostały wyprzedane.
Jak to kurwa wyprzedane?
No normalnie.
Słuchaj typie, albo dajesz lejsy, albo odstrzelę ci kutasa.
Nie zabijaj mnie, jestem dziewicą!
Sam tego chciałeś. Cholera, dlaczego w takich sytuacjach przypieprzają mi dwie gwiazdki? Zresztą nieważne. Teraz muszę zgubić pościg.
I ain't laughing, asshole. You wanna fight, asshole?